Zastanawiasz się, co powinieneś zrobić, jeśli chcesz skutecznie przybrać na masie. Może próbowałeś już masować, nie widziałeś efektów, twoja sylwetka się nie zmieniała. W internecie możesz natknąć się na bardzo wiele poradników, które gwarantują zbudowanie 10 kg suchej masy mięśniowej nawet 2 miesiące. Niestety te rady bywają czasem wyssane z palca, a ty możesz gubić się w tym wszystkim, w konsekwencji czego nie jesteś w stanie efektywnie zbudować masy mięśniowej. A może nabierałeś masy i przyszło ci więcej tłuszczu niż mięśni. Chciałbyś w końcu zrobić to porządnie, bez zalewania się tkanką tłuszczową. Podczas nieumiejętnego podejścia do budowania masy mięśniowej bardzo często zdarza się, że sylwetka się zmienia, ale na niekorzyść. Przez to można wpaść w takie błędne koło i w konsekwencji na zmianę tylko masować i redukować, a sylwetka się nie zmienia. Dlatego w dzisiejszym nagraniu przygotowałem dla Ciebie listę kilku porad, dzięki którym będziesz wiedział, jak skutecznie przybrać na masie. Dobierz właściwą nadwyżkę energetyczną. Zacznę od rzeczy, która jest najważniejsza, jeżeli chodzi o budowanie masy. W teorii można budować masę nie będąc w nadwyżce energetycznej, ale tyczy się to głównie osób początkujących i wracających do treningu po przerwie. Takie zjawisko nazywa się rekompozycją, o której nagrywałem już kilka materiałów. Jeżeli jednak chcesz mieć jak najlepsze efekty w budowaniu masy, to polecam Ci jednak robić to na niewielkiej nadwyżce energetycznej, bo ten proces po prostu wymaga sporych ilości energii. Jak ją odpowiednio dobrać? Obliczasz swoje zapotrzebowanie, dodajesz około 10-20%. Dlaczego taka nadwyżka powinna być względnie niewielka? Z prostego powodu. Jeżeli będziesz dostarczał za dużo energii, to wcale szybciej nie zbudujesz mięśni, zwiększy to tylko zawartość tkanki tłuszczowej w Twoim organizmie, a obstawiam, że nie o to chodzi. Dlatego odpowiednio reaguj, jeżeli po jakimś czasie Twój obwód pasa niebezpiecznie się zwiększa, to wtedy zmniejsz kaloryczność diety. Odpowiedni trening. Pewnie słyszałeś, że jak chcesz przybrać na masie, to powinieneś ćwiczyć na siłowni. Jest to prawidłowe stwierdzenie. Trening oporowy jest takim bodźcem dla Twoich mięśni, dzięki którym możesz skutecznie się rozrastać. Nie oznacza to jednak, że każdy trening oporowy będzie działał na mięśnie tak samo. Musisz pamiętać o kilku zasadach. Po pierwsze, dobrze dobrać objętość treningową. Jeżeli będziesz trenował na pół gwizdka, ten bodziec zwyczajnie będzie zbyt mały. Przekroczenie możliwości regeneracyjnych też nie będzie dobre, bo zwyczajnie się zajedziesz, zamęczysz. Najczęściej podaje się, że wykonywanie tych kilkunastu serii w skali tygodnia na duże partie mięśniowe będzie wystarczające dla większości osób, ale musisz to sprawdzić na sobie. Druga kwestia to sprawa związana z progresem. Nie możesz trenować cały czas tak samo. Jeżeli chcesz budować masę mięśniową, musisz zwrócić uwagę na to, aby twój trening stawał się coraz trudniejszy. Możesz modyfikować objętość treningową, o której wcześniej mówiłem, czyli zwiększać ilość serii, powtórzeń, po prostu ciężar, w którym wykonujesz dane ćwiczenie. Zadbaj o właściwą podaż białka. Bardzo ważnym elementem żywieniowym jest ilość białka. Możesz sobie wyobrazić, że twoje mięśnie to taki mur stworzony z cegieł. Podczas treningu siłowego dochodzi do uszkodzeń tego muru, które trzeba czymś naprawić, nadbudować. Tymi cegiełkami są właśnie aminokwasy, które pochodzą z białka. Zastanawiasz się pewnie, ile tego białka podczas budowania masy mięśniowej. Zalecane z badań to jest około od 1,6 do 2,2 gram białka na każdy kilogram masy ciała. Istotne też będzie rozłożenie tego białka na kilka mniejszych porcji. Jeżeli z obliczeń wyszło Ci, że masz na przykład 140 gramów białka dziennie jeść, to dzielisz to sobie na 4 i w posiłku wychodzi Ci 35 gramów białka. Źródłami są Chude mięsa, ryby, nasiona roślin strączkowych, nabiał, jaja czy odżywka białkowa. Tak samo jak z kaloriami, więcej nie znaczy lepiej. Zdarza się, że spotykam osoby, które do każdego posiłku popijają odżywkę białkową, ale nie ma to większego sensu, ponieważ to nie spowoduje, że będziesz miał więcej mięśni, wręcz w drugą stronę. Ten nadmiar białka może się przekształcić w tkankę tłuszczową i tyle. Zwróć też uwagę na jakość diety. Widzę często w internecie, że ludzie, którzy przechodzą na masę, czują się, jakby byli w dietetycznym niebie, pożerają jakieś burgery. Okazuje się, że w budowaniu masy mięśniowej jakość jedzenia też ma duże znaczenie. Podam Ci prosty przykład w oparciu o fajne badanie naukowe. Osoby trenujące siłowo, będące w nadwyżce energetycznej, podzielono na dwie grupy. Jedna jadła muffinki z dodatkiem nienasyconych kwasów tłuszczowych, a druga z dodatkiem nasyconych kwasów tłuszczowych. Okazało się, że grupy przytyły tyle samo, ale w drugiej jedzącej więcej nasyconych kwasów tłuszczowych tkanka tłuszczowa stanowiła o wiele większy procent w przyroście masy ciała. Nie chodzi tylko o to, żeby jeść i popijać odżywką białkową. W jednym z badań sprawdzono, jak spożycie białka wpływa na syntezę białek mięśniowych w porównaniu do całych jaj razem z żółtkami. Wiesz, co się okazało? Całe jajko lepiej nasilało tę syntezę, bo żywność to nie tylko kalorie i makroskładniki. Warto na przykład zwrócić uwagę na sód, którego nadmiar może działać prozapalnie, a to nie pomaga w budowaniu masy mięśniowej. Jak widzisz, nie tylko kalorie mają znaczenie, ogólny wygląd diety też się liczy. Nie zaniedbuj snu. Wiele osób, które starają się przybrać na masie, skupiają się tylko na tym, co robią w dzień, nie zwracając uwagi na to, co robią w nocy. A co powinniśmy robić w nocy? Spać. Odpowiednio długi i dobrej jakości sen to jest w zasadzie kluczowy element do odpowiedniej regeneracji i budowy masy. Zanim machniesz na to ręką i powiesz, a tam, co to, ja nie potrzebuję dużo spać, przestawię ci to na chłopski rozum. Może byłeś kiedyś w sytuacji, że na trening wybrałeś się po zarwanej nocy. Nie wiem jak tobie, ale mi trenowało się bardzo źle, nie miałem tyle siły co zawsze i myślałem tylko o tym, aby trening się skończył. Teraz wyobraź sobie, że taka sytuacja powtarza się w zasadzie z dnia na dzień. Cierpi na tym jakość twoich treningów, przez co nie dasz rady odpowiednio ciężko trenować, ani progresować. Wpłynie to na to, że zwyczajnie będziesz miał gorsze efekty. Poza tym kiepska jakość snu odbija się na jakości diety. Masz zachcianki, żeby jeść same słodkie rzeczy i nie trzymać się planu. Więc z mojego doświadczenia wpływa to też na całą motywację do działania. Jeżeli po prostu jesteśmy słabo wyspani, słabo zregenerowani, to nie chce nam się trzymać planu i w pewnym momencie sobie odpuszczamy. I problemem jest sen. Kontroluj progres. Ten punkt nie należy do najłatwiejszych, już wyjaśniam Ci dlaczego. Większość osób monitoruje efekty za pomocą wagi. No i pojawiają się problemy, bo przyjmuje się, że odpowiedni wzrost masy podczas budowania to jest od 0,5% do 1% w skali miesiąca u osób początkujących i połowa tego u osób zaawansowanych. Niestety na wadze czasem trudno jest uchwycić takie małe zmiany, dlatego polecam Ci, abyś mierzył efekt jeszcze za pomocą wykonywania pomiarów obwodów ciała, a także co jakiś czas, na przykład raz w miesiącu robić sobie zdjęcie i patrzył, czy coś w wyglądzie zaczyna się zmieniać. Dobrym wyznacznikiem może też być progresowanie na treningu. Jeżeli siła idzie do góry, to prawdopodobnie wszystko robisz jak należy. Bądź cierpliwy. Jeżeli kiedyś próbowałeś się odchudzać, a teraz chcesz budować masę mięśniową, to musisz wiedzieć, że w przypadku redukcji efekty będą szybsze i bardziej widoczne. Jeżeli chodzi o budowanie masy, trudno raczej oczekiwać zmian w sylwetce z tygodnia na tydzień. Rodzi to niestety pokusę dokonywania wielu zmian, zwiększania ilości kalorii w diecie, a wyjaśniłem Ci już wcześniej, że to droga donikąd, bo po prostu zwiększysz ryzyko zwiększenia poziomu tkanki tłuszczowej. Niektóre osoby budują masę mięśniową przez kilka miesięcy, a nawet latami, oczywiście z przerwami, więc musisz się niestety nastawić na to, że w miesiąc na pewno nie zbudujesz 10 kg czystej masy mięśniowej. Jest to po prostu niemożliwe. Więc to było na tyle, jeżeli chodzi o nagranie. Daj mi znać w komentarzu, czy budujesz teraz masę mięśniową, czy jesteś na redukcji, albo ile razy budowałeś taką masę mięśniową, byłeś w takim cyklu. Ja Ci mogę dodać od siebie, że cykle budowy masy już mam za sobą. Teraz nie chcę już dobudowywać gdzieś tam swojej sylwetki, więc u mnie cyklów masowych nie ma po prostu, ale jestem ciekaw, jak to wygląda u Ciebie. Daj mi znać w komentarzu i do kolejnego nagrania.